Nazywam się Barbara Gawryluk, jestem dziennikarką radiową, jestem tłumaczką i autorką książek dla dzieci i młodzieży. Wszystkie trzy zajęcia lubię bardzo. Kiedy pracuję jako dziennikarka, kiedy przeprowadzam wywiady albo prowadzę audycje, to się czuję jak ryba w wodzie, a tęsknię wtedy trochę za pisaniem. Kiedy piszę, to tęsknię za radiem. Kiedy tłumaczę, to tęsknię i za radiem, i za pisaniem i staram się to wszystko jakoś uzupełniać, ale myślę, że właśnie najbardziej w książkach chyba odczuwa się to, że mam te trzy zawody. To, to książki są efektem chyba całej mojej działalności zawodowej. Pracuję w Radiu Kraków. Teraz prowadzę przede wszystkim audycje literackie. To jest audycja, która nazywa się Koło Kultury, taka dwugodzinna, zawsze w czwartek wieczorem. Audycja o książkach dla dzieci i młodzieży zawsze w niedzielę rano, która nazywa się Alfabet. I codziennie polecam też przed południem w programie Przed Hejnałem jakąś książkę do czytania. To są takie typowe recenzje, czasem z wykorzystaniem rozmów z autorami. Odpowiadam też w Radiu Kraków za powieści, których słuchamy w odcinkach. To wybieram te książki, przygotowuję je, adaptuję na antenę i to jest właściwie, powiedziałabym, przede wszystkim to, co zajmuje mi dużo czasu. Ale wcześniej pracowałam po prostu jako reporterka, dziennikarka informacyjna, prowadziłam, czytałam wiadomości w radiu. No byłam takim, takim typowym dziennikarzem od newsów. Jestem z wykształcenia filologiem szwedzkim i to jest właściwie mój najważniejszy zawód, który cały czas musi iść w parze z, z pracą dziennikarki. Zawsze marzyłam o tym, żeby tłumaczyć książki dla dzieci i dla młodzieży, szwedzkie książki. Przez całe lata było to niemożliwe. Dopiero po dziewięćdziesiątym pierwszym roku rynek książki dla dzieci w Polsce się zaczął rozwijać, się otwierać na, również na książki z innych krajów. I tak prawdę powiedziawszy, to dopiero od jakichś dziesięciu, ośmiu lat zajmuję się tłumaczeniami i realizuję takie marzenie, które miałam jako dziewiętnastoletnia dziewczyna, kiedy właśnie wymyśliłam sobie, że chciałabym kiedyś tłumaczyć szwedzkie książki dla dzieci. Opowiadałam dzieciom na spotkaniu zarówno o książkach, które piszę, jak i o książkach, które tłumaczę. Opowiadałam im o dwóch tytułach, które napisałam dla trochę młodszych czytelników. To jest Dżok, legenda o psiej wierności i Baltik, pies, który płynął na krze. Opowiedziałam im też o mojej najnowszej książce, która nosi tytuł Teraz tu jest nasz dom. Te wszystkie książki ukazały się w wydawnictwie Literatura, tak jak większość z moich książek dla dzieci.
Natomiast jeśli chodzi o tłumaczenia, to przybliżyłam im dwie bardzo popularne i w Szwecji, i w Polsce serie, których autorem jest Martin Widmark. Jedna seria dla młodszych nazywa się Biuro Detektywistyczne Lassego i Mai, a druga dla starszych czytelników nosi tytuł Dawid i Larissa. W tej pierwszej serii w Polsce ukazały się już dwadzieścia trzy tomy, w tej drugiej serii trzy, no i w opracowaniu są. Bardzo często spotykam się z czytelnikami, szczególnie na wiosnę.